Witam, jestem Kryskatan, a to jest nasz pierwszy Let's Play World of Warcraft. Tak, dzisiaj będzie taka organizacja, opowiem może o poszczególnych postaciach. To jest serwer brief, bo to ma być coś takiego na podstawie opowiedzenia wam, jak to wszystko wygląda. Dobra, więc tak o, do wyboru mamy, jakby, jak widzicie, aliansów, no, oraz hordy. Aliansi dobrzy, horda źli, jak pewnie się domyśliliście. W aliansach jest human, człowiek, dwarf, czyli gnom, night elf, elf, gnom, gnom, draenei, takie śmieszne typki grube i worgen, wilkołaki. I teraz tak o, aha, no i tu jest jeszcze ork, nieumarły, tauren, troll, blood elf i goblin. Teraz my sobie stworzymy jakąś postać. Tylko może jeszcze opowiem o klasach. Najpierw sobie wybiorę, powiedzmy, i weźmiemy sobie roga. Okej. Teraz tak o, rogue, tu są specjalne umiejętności wymienione, które ma u siebie jakby, bo każda postać ma wrodzone umiejętności jakieś. Pewne, no i tu są właśnie wypisane, jakie ma goblin. Tu jest napisane, co ma takiego dobrego rogue. I tak jest we wszystkich klasach: Warrior, Paladin, Hunter, Rogue, Priest, Death Knight. Death Knighta możemy odblokować tylko jeżeli mamy jakąś postać na 55 levelu. Shaman, Mag, Warlock i Druid, tak właśnie. I każda postać może być kim innym, żadna nie może być wszystkim. Ten Goblin może być prawie wszystkimi. On chyba najwięcej z trollem mają, no z trollem. No i tak. Weźmiemy sobie roga. Wygląd może być. Nazwijmy go. No. Może być. I klikamy akceptuj.
Nazwa jest ok. Jak widzicie, już tu mam jedną postać na 85, drugą na 18, w której jest to takie specjalne ubranie, które zaraz sobie właśnie przerzucę. Wchodzimy albo za pomocą Enter to World, albo klikając dwa razy. Ja osobiście wolę kliknąć dwa razy. No i sorry za mój głos, ale no brak spania przez Sylwestra robi swoje. Dawno nie wchodziłem na ten serwer, ponieważ grałem sobie trochę na oryginalnym i zapomniałem całkowicie już o tym. Filmik sobie pominiemy, escape jest, naciskamy. To jest w zasadzie coś takiego bardziej w stylu poradnika, jak możecie zauważyć. Bierzemy questa. Dobra, jak na razie tyle wystarczy, później wezmę całą resztę. Dobra. Rokiem osobiście nigdy nie miałem okazji jakoś dalej dojść. Więc też fajnie, że mogę sobie pograć nim. Tak wygląda właśnie gra na privie, że szybko, strasznie szybko się wbija levele. Ale też dlatego, też o to mi chodziło. Nie, tych nie, te małe nie. To co ja mam? Nie, dobra, jednak wolę wziąć wszystkie questy. No. Wybaczcie, że sobie tutaj przy was jem, ale jestem strasznie głodny, więc musicie mi wybaczyć. Do World of Warcraft jest coś takiego jak add-ons, czyli addony, ale no nie potrzebuję ich.
O, coś nie ma tych, których mam zabijać tu. Co jeszcze mogę wam opowiedzieć o Privie? Priv to jest seria bugów. Ten serwer, na jakim gram akurat, jest, wydaje mi się, że taki jeden z mniej zbugowanych, więc dobrze. Dobra. Plecaczek założę. No, zaraz wam. W zasadzie to jest... To nie jest let's play, to jest poradnik do WoWa dla początkujących. Jeśli będziecie chcieli let's play, a nie poradnik, to możecie do mnie napisać, a pomyślę nad tym, żeby zrobić na oryginalnym już Minecrafcie, czyli normalne let's play, prawda? Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy niby tego questa, ale chcę pokazać, jak poprzynosić rzeczy, o co chodzi ze skrzynkami. To jest taki ogólny przegląd gry. Okej. Teraz, nie, na swoją postać nie ma co wchodzić. Wejdziemy na niego, żeby wam pokazać, jak przekazać właśnie taką specjalną rzecz, którą się kupuje za punkty z instancji. <laughs> Dobra, ja tu jestem. Dobra, jak tu już jestem, to zabiję. Gram tu Hunterem, jak widzicie, idzie mi tak dobrze, dlatego że właśnie mam one level. Tylko dlatego, że właśnie mam to takie EQ bardzo, bardzo dobre, bardzo dobrze rozbudowane. Tu mamy talenty. Talenty pokazują nam się dopiero od 15 levela. Mamy... Nie, chyba od 10. Od 10. Achievementy też od 10. To są... Nie... Tak, to od 15 nam się okazuje. Zaraz wam powiem, co to jest. I to też. To są instancje. I na instancję wchodzimy tako, wybieramy wszystkie opcje i find group. Bierze nas, pojawia się tu taki napis. To jest po prostu coś takiego, ekspienie cały czas i zdobywanie itemów. Drugie, czyli battlegroundy.
Czyli to. Wybieramy jakiś battleground, dajemy Join Battle i tutaj czekamy, aż nas wezmą na walkę, po czym aż nas wezmą na walkę, tak, no i później walczymy ludzie na orków. Z każdym levelem, co jakiś level nam się, co 5 leveli chyba, pojawiają nam się tu nowe battlegroundy. No, i tak. Na battlegroundy jest ciężko się dostać zresztą, tak jak na większość tutaj rzeczy. Kolejną rzeczą, która jest, są to, no, książka z umiejętnościami. Powinna być z przodu, ale powiem nią tak ogółem. Tu mamy... Nie, to chyba w tym miasteczku nie mamy. Miasteczko się nazywa Sentinel Hill. Ej, nie, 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 nie chcę questa. Tu mamy skrzynkę. Tak to wygląda. Można sobie tu poszukać. Tu mamy takie różne opcje i możemy tu szukać. I teraz tak o, pokażę wam tu swoje EQ, które się kupuje za punkty. Jest to właśnie takie o. Takie szare, takie, no szarawe, brązowe. Mam tego 3, 3. Ale wiem, że chciałem jeszcze kupować łuk. No więc tak o. Takie naramienniki możemy kupować za punkty, które możemy zdobywać. O, to jest One Hand Maca, to akurat ją wyślę. Które możemy zdobywać właśnie z punktów z instancji, ale z instancji, które są na 85 level. Więc wysyłamy... Aha, i te rzeczy możemy wysłać tylko do postaci ze swojego konta. Do innej postaci nam nie wyślę. Czyli tego. Dałem, tak jak tu widzicie, send mail. Kładę item. Piszę do kogo. Jak go nazwałem. Tak. Możemy też również wysłać kasę. Możemy zmienić nazwę tego. Możemy napisać jakiś list. Ale powiedzmy, że my chcemy tylko... No powiedzmy, no dobra, damy jeszcze kasę. I naciskamy send. Tu czy chcemy wysłać na pewno pieniądze. Jak widzicie, zostało... Mail ten został wysłany. Teraz zalogujemy się może na to postać, tylko patrzę. Aha, jeszcze jedna rzecz, co do umiejętności.
W każdym, jakby każda rasa ma swoje wielkie miasto. Rasa ludzi ma to miasto Stormwind się nazywa. To jest ogromne miasto. Tam gobliny mają tam Ironforge i tak dalej. Tutaj u niej z takim czymś możemy zaznaczyć ten kamień, że jak go naciśniemy, się ładuje 30 minut, ale jak go naciśniemy, przeteleportujemy się w to miasteczko. W każdym miasteczku jest coś takiego. W każdym miasteczku możemy coś takiego zrobić. Dalej, nauczyciele. Nauczyciele mają różne dla nas umiejętności, skille. Tak jak widzicie, tu możemy kupić, jest ich bardzo dużo. Każdy jest na level, jak po prostu jak wbijemy, powiedzmy, gdybym wbił teraz 20 level, czyli może to zaprezentuję tak szybko. Pokażę, pojawi nam się taki znaczek, ale to zaraz zobaczycie. Punkty umiejętności możemy dodawać co dwa levele. Jeszcze nie dodałem. Jeśli nie wiecie, jak rozstawiać staty, najlepiej żebyście zobaczyli sobie na jakiejś stronie internetowej z poradami właśnie takimi. Gdzie tu jest ktoś może na naszym poziomie? Już widzę, że to miasteczko jest nie na mój level, więc będę musiał z niego wyjść. Ale co tu? No, porozwalmy sobie parę stworków. Tylko mój pies zaatakuje. Tak, gram teraz, jakby ktoś nie wiedział, może się na tym nie znał, Hunterem, chociaż myślę, że każdy się zna na tym, w sensie wie. Zielony item biorę. Nie, dobra, to nie ma sensu takie ekspienie na nich. Gdyby był jakiś mocniejszy przeciwnik, to może, ale tak to nie ma sensu. Po prostu, jak wbiję 20 level, to wyskoczy mi tu taka ikonka 20 level, zdobędę achievement. To są achievementy za zdobycie 20 levela. I wyskoczy mi ikonka, że do odblokowania taki skill i taki. No i wtedy właśnie idziemy do trenera i kupujemy to. Dobrze. Teraz wejdźmy może z tym odbraniem listu i tak dalej. O ptakach zaraz też opowiem. Więc jak widzicie, to jest trochę długa rzecz, ale jeśli będziecie chcieli indywidualny poradnik do każdej postaci, czyli do Huntera, do Draenei i tak dalej, to też to zrobię.
Myślę, że zakończymy na opowiadaniu o montach, a resztę rzeczy, jak będziecie chcieli, to dorobię. Tak jak widzicie, pojawia nam się tu taka ikonka. Ta ikonka oznacza, że mamy list. Teraz ustawimy sobie wyszukanie skrzynki pocztowej. Od razu nam pokazuje najbliższą skrzynkę pocztową, jest tutaj właśnie. Tak. O, i po czym piszę od kogo. I mamy dwa koper i młot. Więc ubieramy ten młot. Ten młot jest na każdy level, więc spokojnie. Z każdym levelem zwiększają się staty, ale tylko tego brązowego, nie każdego. No i tyle. No i teraz mam oczywiście mocniejsze ciosy, jakieś bonusy i tak dalej. Dobra, więc to było o tych mailach, o odbieraniu, o przesyłaniu. I tak, jeśli będziecie chcieli na oryginalnego World of Warcrafta, musicie się tam na Battle.net logować. Jak wam przyślą informację na maila, że jakieś darmowe monty, czy nagroda do odebrania, zaloguj się na Battle.net i tak dalej, w życiu się nie logujcie na to. Mój wujek kiedyś próbował i wyszło to kiepsko, więc mi też samemu wysyłali z tymi montami, więc już wam mówię, że się nie opłaca w ogóle. Dobra, to jest... Ja się zalogowałem na tą moją postać, tak? Chyba nie pamiętam. Tak, dobra. To jest moja postać szama, druid, znaczy. Mam tą postać 85 level. Jeszcze się nie wczytało miasto, musicie chwilę poczekać, bo długo się wczytuje, zwłaszcza że jest tyle osób. Nie powkładałem jeszcze socketów, ale dobra. No niech mi się postać wczyta, bo chcę pokazać trochę o tych montach. No dawaj, dawaj. Dobra, już może mniej więcej opowiem. Ikonki montów wyglądają tak o, mamy je. O jest, dobra, wczytało mi postać. Mamy je tu, w zakładce mount. No niestety się nie wczytują jeszcze. O, tu są na przykład monty te powietrzne. Tu mi nie wczytuje, ale pokażę wam. O, i tak wygląda przywołanie monta. Jest on, tu pisze, nie, tutaj, no nie wiem.
Aha, jak kupujecie monta będziecie kupować sami, na pewno spojrzycie, bo nie chcę przedłużać. Sami zauważycie, gdzie kupić. No i taki mount nam przyspiesza jazdę. Oczywiście jest mount na 20 level, również na 40 level. I to tyle co do montów. Można mieć ich tam nieskończoną ilość. Oczywiście jest achievement, jeśli mamy ich dużą ilość straszną. Następną rzeczą, o, tak jak widzicie tutaj, to jest mount latający akurat, ale pisze, jaką mam szybkość. Ten 150%, ten 280%. Tak samo ta rakieta, tylko że ta rakieta nie pisze. Najpierw pokażę rakietę. Tak wygląda rakieta. Kiedyś ona mi się podobała, ale teraz znudziła mi się. A to jest skill wrodzony w postać. Mamy jako druid, macie możliwość właśnie zamieniania się w różne zwierzęta, ale nie będę się rozgadywał, bo na to, tak jak już mówiłem, prywatny poradnik, jakbyście chcieli. No jest, to jest to co do montów latających, to ja może jeszcze raz się zamienię. Mogą latać wszędzie, dosłownie wszędzie. Ogranicza nam to płatność, nie musimy płacić za przelot tamten. Już wam pokazuję. Tu są takie właśnie przeloty płatne z miasta do miasta. Niestety gościu mi się jeszcze nie wczytał. Musicie chwilę poczekać. Tutaj jest taki gościu, naciskałem prawym i wyświetla nam się mapa i gdzie my chcemy polecieć. Wyświetli nam się taką mapa i miejsca, gdzie chcemy polecieć. Powiedzmy, wybierzemy sobie tu, od razu nas tam teleportuje. No i to jest tyle co do ptaków. O właśnie, zaprezentuję. Pokazują się miejsca i za przelot się płaci. A mając takiego ptaka, on jest szybszy od tego ptaka sklepowego, że tak powiem. O, wow, wow. No, dobra, więc to jest wszystko, co dzisiaj chciałem wam powiedzieć. W WoWie są też również są święta. Takie jak tam gwiazdka, jakieś Boże Narodzenie, no, czyli gwiazdka. No. No więc tyle, questy. Dobra, jeszcze jedna rzecz, ostatnia to już jest. Albo przedostatnia jednak. Questy tu macie na tablicy ogłoszeń w mieście. Bierzecie zawsze to, co jest najbardziej podświetlone. Jeśli dwa są najbardziej podświetlone, wybieracie, który chcecie. Teraz ostatnia rzecz dotycząca aukcji.
To już tak na szybkiego ogółem. Tu mamy aukcje, mamy różne armor i tak dalej, prawda? Wybieramy sobie coś, powiedzmy, wybiorę sobie armor, ja jestem leather, hands i daję search, wyszukaj mi na każdy level. A jeśli bym wpisał na przykład level 8, 5 i tu 8, 5, wyszukiwałbym tylko rzeczy, które są na 85 level. Tak, to tyle. Można bidować, kupować. Dalsza rzecz, czyli banki. Banki to już jest naprawdę taki banał. Myślę, że na bankach skończymy, a o takich pierdołach jak zmienić sobie fryzurę, pójść do fryzjera, albo charakterystyka postaci, albo gemy, metasokety. Ups, to jest bank gildiowy, a gildii nie mam. Tu. Mamy bank, możemy chować sobie różne rzeczy, nie zginie, nic się nie stanie, będzie git. Można kupować też również miejsca na plecaki tutaj. Nacisnę tak, kupiłem, mam jeden miejsce na plecak. Niestety nie mam przy sobie żadnego plecaka, ale wtedy przyciągamy to tu i mamy jakby dodatkową kieszeń w banku. Ja nie używam tego, bo mi to jest niepotrzebne i tak nic nigdy nie mam jakiegoś takiego bardziej, więc to jest tyle, co mamy dzisiaj. Ta osobista charakterystyka, piszecie w komentarzach. No i dobra, to wszystko. Cześć, zapraszam do subskrypcji, komentowania, oceniania.